Pewnie i Klaudia będzie miała ten sam dylemat ze swoimi dziećmi. Czy kiedy już jedno z drugim i z trzecim podrośnie, puścić samodzielnie na przykład na letni festiwal, bo teraz zaczyna się przecież ten okres, czy pojechać z nim, z nią, a może powiedzieć nie, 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 zabraniam. No, przed podobnym dylematem stanęli rodzice naszej bohaterki Marysi, którzy są dzisiaj z nami, pani Dorota i pan Kamil. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo Dudek. No i obok pani doktor Aleksandra Piotrowska, psycholożka, która będzie nam pomagała zrozumieć, jak z tym młodym człowiekiem rozmawiać.
Jaką podjęli Państwo decyzję w sprawie Marysi, która bardzo chce pojechać? I rówieśnicy tam jadą, i przyjaciele, i coś fajnego, początek samodzielności.
No tak, na pewno puścić samej jej nie możemy, bo nie ma jeszcze 18 lat.
Ma 16.
16 w lipcu, <laughs> zaznaczę.
Okej.
Mama twierdzi, że 15 ma w związku z tym.
Tak. Samej jej puścić nie możemy, więc daliśmy warunek. Jadą po prostu rodzice jej chłopaka, jedziemy my, będziemy pilnować, także jedynie pod takim warunkiem możemy ją puścić.
Ale rozumiem, że ona sobie pójdzie na ten koncert. Państwo będą zawsze pod ręką i zawsze obok, tak?
Tak, będziemy trzymać.
Dla bezpieczeństwa i waszego <laughs> spokoju świętego.
Tak.
Czy byliście Państwo zgodni co do tego, jaką decyzję podjąć?
No właśnie nie bardzo, bo ja
Mąż poszedłby z nią raczej.
zaś należę do tych bardziej luźniejszych rodziców. Ja jestem tego zdania, że córka mimo swojego młodego wieku powinna iść sama na koncert, ponieważ wiem, jak się było młodym, wiem, jak się miało te 16-17 lat i wiem, jakie rzeczy się robiło, tak?
No właśnie. No to pani Dorota, co znaczy, jak była nastolatką, czyli zaledwie kilka lat temu, nie szalała sama, nie wyrywała się rodzicom spod kurateli?
Także
A może, przepraszam, bo dokończę tylko pytanie, a może pani Dorota wie, że młode dziewczyny potrafią czasami podejmować różne ryzykowne decyzje?
Patrząc na córkę, ja wiem, że ona jest bardzo rozsądną dziewczyną. Tylko wiadomo, jest ładna, zgrabna, młoda. No jest dużo zagrożeń teraz. Myślę, że teraz nawet coraz więcej. Dlatego stąd moje obawy. No nie chcę jej tak puszczać po prostu całkiem samej.
A ufa jej pani?
Ufam jej poniekąd, bo puszczam ją czasami na jakieś wyjścia, ale wiadomo, no, tutaj jest dużo większe pole manewru.
Mhm.
Będzie ogrom ludzi, tak? Bo na takim festiwalu jest masa ludzi, tak?
no właśnie, jak jest ogrom ludzi, to przy tłumach też, wiesz, musiałaby iść gdzieś tam do jakiegoś
To jest masówka.
Tak.
ciemnego kąta czy coś, ale przy tłumie co się może takiego stać?
A rozmawiacie z nią o swoich wątpliwościach i jakby próbujecie je wspólnie rozstrzygać na zasadzie: córeczko, boimy się tego, tego i tego. Porozmawiajmy o tym, jak byś się w takiej sytuacji zachowała, czy nie?
Jasne, jasne, rozmawiam z nią, bo ona nie rozumie, dlaczego nie, dlaczego się obawiamy, dlaczego nie puszczamy. Jednakże ona no, jeszcze jakby nie ma tego doświadczenia, co my mamy, bo jest
Mhm.
No ale też Dorota, byłaś kiedyś młoda, tak?
jeszcze młodziutka.
Doskonale o tym wiesz, że w jej wieku też robiłaś różne dziwne rzeczy.
<laughs> Tak.
No postaw się w jej sytuacji.
O.
No, ja patrzę pod tym kątem, jaki ja byłem w jej wieku, nie?
Tak.
Więc trzeba też myśleć.
A jaki pan był?
No też nie należałem do grzecznych, że tak powiem, nastolatków.
Oj, to był haha chyba.
Też lubiałem się gdzieś tam wymykać na koncerty, na różnego rodzaju dyskoteki. Nie mówiąc o tym rodzicom, czasami nie wracałem do domu na noc, ale no, generalnie nie sprawowałem jakichś tam większych problemów wychowawczych w domu, ale no mówię, zdarzały mi się jakieś tam pewne wyskoki gdzieś poza zasięgiem rodziców, tak?
No to
Czyli
Także
musisz...
wniosek taki, że jak dziecko czy jak młody człowiek chce, to nic go nie powstrzyma i lepiej, żeby rodzice wiedzieli i żeby mieli nad tym jakiś rodzaj kontroli, niż żeby się wymykali po kryjomu.
Słuchajcie, no to jest taka dramatyczna, ale prawda. I nie pozostaje nam nic innego, tylko ją zaakceptować. Jeśli dziecko będzie chciało zrobić coś bardzo nierozsądnego, a nawet głupiego, zrobi wtedy, kiedy dostanie półgodzinne wyjście całkiem niedaleko od nas. To z jednej strony. Ale z drugiej strony, oczywiście, że okoliczności, w których dziecko jest, no też mogą sprzyjać pewnym zachowaniom. Tylko czy wyjazd na taki właśnie koncert jednodniowy, czy to festiwal wielodniowy, bo to też co innego.
To jest kilku dni.
Czy to jest kilkudniowy, czy to jest taka właśnie sytuacja, która...
Że namiot i tak dalej.
No właśnie, dodatkowe.
wiadomo, przy jednodniowych koncertach, gdzie jest w miarę blisko miejsca zamieszkania, jestem w stanie ją puścić.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o koncerty czy festiwale gdzieś na drugim końcu Polski, kilkudniowe, no to wiadomo, w tym przypadku wybieramy się z nią i po prostu będziemy mieli w takim sensie no, kontrolę nad nią, tylko że mimo wszystko będziemy trzymać dystans, żeby czuła ten komfort, tak?
Rozumiem, że nie będziecie stać metr od niej na koncercie, prawda?
Nie.
2 do 3.
Tylko głównie chyba chodzi o to, żeby wieczorową i
No.
Tak, tak, tak.
nocną porą, podejrzewam, że tutaj głównie jest problem. Słuchajcie, no to jest taki najbezpieczniejszy sposób spuszczania dziecka ze smyczy. A kiedy, jak nie wtedy, kiedy ma już lat 15, 16, 17, do 30 czekać, no to nie przejdzie. A ten bezpieczny sposób to stopniowe
Mhm.
zwiększanie samodzielności. I ta koncepcja, że jeśli to jest dłuższy wyjazd, to wy też jedziecie, tylko nie siedzicie jej na piętach cały czas, jest optymalna, doskonała.
Tak, tak.
Tak, no prawda jest taka, że sam chciałbym się pobawić, nie?
Bo to jest aż nad morzem, my mamy bardzo dużo kilometrów.
No, także to jest też tak przy okazji, nie?
No, jak to warto mieć dzieci, nie?
<laughs>
Ma człowiek powody wtedy, tak.
Dokładnie, dokładnie. Człowiek sam wymodnieje trochę, nie?
Tak, tak.
Ale rozumiem, że pracujemy nad tym bezpieczeństwem, zaufaniem, nie tuż przed wyjazdem, mówiąc, chcecie ostrzec, tylko to jest sprawa takich rozmów, o których państwo mówią, przez wzajemnego zaufania.
Ja myślę przede wszystkim zaufania wzajemnego.
Ale wiesz, to zaufanie też nie powstaje w czasie jednej rozmowy
Jednej rozmowy.
Oczywiście.
odbytej wieczoru poprzedzającego wyjazd. Wielu rodziców naprawdę łudzi się, że istnieje coś takiego jak jedna poważna rozmowa, w czasie której, wiesz, przekazujesz dziecku zasady, normy postępowania i to przecież nie tak działa.
Wszystko załatwisz.
To latami pracuje się na to, żeby mieć zaufanie do dziecka.
Dokładnie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.